Wielu osobom kojarzy się z religią. Nie musi to dziwić, skoro definicja sumienia przedstawiona na przykład w katechizmie Kościoła katolickiego mówi wprost, że jest ono sanktuarium Boga w człowieku. Nie wszyscy się godzą na taką definicję, ale wszyscy albo bardzo wielu przyjmuje, że sumienie jest pojęciem z dziedziny religii. Nie jest to do końca prawda. Wbrew pozorom sumienie narodziło się chyba jako pojęcie poza religią. W Biblii hebrajskiej nie mamy takiego pojęcia, choć wielu myśli, że tam występuje. Co więcej, nie ma go nawet w Ewangeliach, nie używał go Jezus. Rzeczywiście wejście sumienia do kręgu kultury europejskiej religijnej zawdzięczamy świętemu Pawłowi, ale korzystał on z osiągnięć filozofii greckiej, przede wszystkim stoików, a także Platona i Sokratesa, który mówił wprost o tym, że słyszy w duszy daimoniona, który mówi, co jest dobre bądź złe. Sumienie ma swoją historię nie do końca związaną z religią i bardzo długo z religii rzeczywiście, którą tak mocno weszło, się uwalniało. W tym momencie jest pojęciem mocno sekularyzowanym, szczególnie jeżeli występuje w prawie albo w prawie stanowionym. Nie potrzebuje do odniesienia, odniesienia do Boga. Dlaczego mówię o prawie stanowionym w tym przypadku? Tylko że bardzo często mówimy o klauzuli sumienia albo o wolności sumienia. Do tego nie jest potrzebna religia. Jednak z tej tradycji religijnej możemy wciąż korzystać, także z jej najbardziej dojrzałych form. Sumienie, tak jak je tłumaczył Tomasz z Akwinu, święty Tomasz z Akwinu, jest pojęciem dość skomplikowanym, ale z drugiej strony świadczy i o autonomii, i o godności człowieka. Co więcej, Tomasz uważał, że sumienie może błądzić, co wydaje się zupełnie niepojęte dla katolików, bo to błędne sumienie wedle Tomasza jest dalej wiążące, zobowiązujące dla człowieka. Człowiek winien słuchać się sumienia, nawet kiedy jest to sumienie błędne. Jeżeli nie słucha się sumienia, to popełnia przestępstwo, zdaniem świętego Tomasza z Akwinu. Współczesny katolicyzm raczej nie godzi się na tak radykalne twierdzenia, ale może warto wrócić do tej tradycji, w pewien sposób ją sobie uświadomić po to, żeby nasze spory wokół klauzuli sumienia czy wolności sumienia były bardziej świadome tego faktu, jak złożone i skomplikowane jest to pojęcie i wcale nie musi ono wiązać się z tradycją religijną. Tak bowiem je rozumiał także święty Tomasz z Akwinu, tak je rozumiał również święty Paweł. O tej historii sumienia, o tym, o jego sekularnych, świeckich, zupełnie pozareligijnych, a także jego religijnych korzeniach, uwarunkowaniach, o rozwoju tego pojęcia, rozwoju jego znaczenia od starożytności aż po współczesność, pisze W obecnym wiosennym numerze Więzi, w moim tekście Krótka historia z sumienia, zapraszam do lektury.